Nazywam się Katarzyna i w wieku trzydziestu lat nigdy nie wyobrażałam sobie, że będę stać w jadalni miliardera, gdy ktoś nazwie mnie śmieciem z ulicy. Gdy mój chłopak Aleksander ścisnął moją dłoń pod stołem, jego ojciec Maksymilian patrzył na mnie chłodnymi, wyliczającymi oczami. Dwadzieścia trzy zamożnych gości zamarło z szoku, gdy powiedział na tyle głośno, żeby wszyscy usłyszeli: śmieci z ulicy w pożyczonej sukni. Krew zastygnęła mi w żyłach, ale coś nieoczekiwanego wydarzyło się w moim wnętrzu. Zanim opowiem wam o mojej reakcji, dajcie znać, skąd oglądacie. I nie zapomnijcie polubić i zasubskrybować Historie z Życia, żeby zobaczyć dalszą część opowieści o tym, jak obroniłam swoją godność. Poznałam Aleksandra siedem miesięcy przed tym pamiętnym obiadem. Pracowałam w kawiarni Królewska, małej kafejce niedaleko dzielnicy finansowej w Warszawie. Wynagrodzenie było skromne, ale elastyczne godziny pozwalały mi uczęszczać na wieczorne zajęcia z projektowania graficznego. Każdego ranka o dokładnie siódmej trzydzieści przychodził i zamawiał czarną kawę z jedną łyżeczką cukru, siadał przy oknie ze swoim laptopem. W przeciwieństwie do innych dyrektorów w garniturach, którzy ledwo podnosili wzrok od telefonów podczas zamawiania, Aleksander zawsze patrzył mi w oczy, mówił proszę i dziękuję, zostawiając hojny napiwek. Miał miłe niebieskie oczy, które marszczyły się, gdy się uśmiechał, i nigdy nie wydawał się zestresowany jak inni. Naprawdę musi pan lubić naszą kawę, zażartowałam pewnego ranka, po trzech tygodniach jego regularnych wizyt. Podniósł wzrok od laptopa i uśmiechnął się. Właściwie to dobra kawa, ale podoba mi się też atmosfera i obsługa. Sposób, w jaki to powiedział, wpatrując się we mnie chwilę dłużej niż to konieczne, sprawił, że poczerwieniałam. Dowiedziałam się, że nazywa się Aleksander Kowalski, gdy musiałam wykrzyczeć jego imię przy zamówieniu. Zaczął zostawać dłużej, czasami zadając mi pytania w trakcie przerw. Skąd pochodzę? Co mnie sprowadziło do Warszawy? Opowiedziałam mu, że dorastałam w małym miasteczku pod Krakowem, wychowana przez samotną matkę, która pracowała na trzech etatach, żeby nas utrzymać. Po maturze przeprowadziłam się do Warszawy z marzeniem zostania projektantką graficzną, ucząc się wieczorami przy pracy na pełen etat. To wymaga niesamowitej determinacji, powiedział ze szczerym podziwem w głosie. Większość ludzi, których znam, miała wszystko podane na tacy, ja też, jeśli mam być szczery. To była pierwsza wskazówka, że Aleksander pochodził z pieniądz, choć nigdy się tym nie przechwałał. Ubierał się elegancko, ale nie ostentacyjnie. Po miesiącu naszych rozmów przy ladzie w końcu zaprosił mnie na kolację. Nasza pierwsza randka odbyła się w małej włoskiej restauracji. Rozmowa płynęła łatwo. Aleksander był inteligentny, ale skromny, interesował się sztuką i literaturą oprócz biznesu. Moja rodzina prowadzi Kowalski Industries, wyjaśnił. Pracuję w dziale inwestycji, ale szczerze mówiąc, wolałbym założyć coś własnego, co naprawdę robi różnicę.
Nigdy nie słyszałam o Kowalski Industries, ale pokiwałam grzecznie. Dopiero tego wieczoru, po magicznym spotkaniu, sprawdziłam nazwisko jego rodziny. Żołądek opadł mi, gdy zdałam sobie sprawę, że Aleksander był synem Maksymiliana Kowalskiego, miliardera przemysłowca, którego twarz czasami pojawiała się w biznesowych magazynach. Przez następne sześć miesięcy nasza relacja się pogłębiała. Aleksander nigdy nie sprawiał, że czułam się gorsza od niego. Był równie szczęśliwy jedząc w mojej ulubionej stołówce, jak zabierając mnie do eleganckich restauracji. Masz prawdziwy talent, Katarzyno, mówił, przeglądając moje portfolio. Gdy pierwszy raz powiedział, że mnie kocha, szliśmy wzdłuż Wisły o zachodzie słońca. Zaproszenie przyszło pewnego deszczowego wieczoru w kwietniu. Aleksander i ja tuliliśmy się na mojej zniszczonej sofie, dzieląc jedzenie na wynos, gdy nagle zatrzymał film. Moi dziadkowie świętują sześćdziesiątą rocznicę ślubu w przyszłym miesiącu, powiedział. Będzie formalny obiad w rodzinnym dworze. Chciałbym, żebyś poszła ze mną. Twój rodzinny dwór? Poznać całą twoją rodzinę? Aleksander skinął głową. Jego wyraz twarzy to mieszanka nadziei i niepokoju. To ważna sprawa, wiem, ale jesteśmy razem od sześciu miesięcy i jesteś dla mnie ważna. Chcę, żeby cię poznali. Następne trzy tygodnie obsesyjnie myślałam o każdym szczególe. Co mam założyć? Moja najlepsza przyjaciółka Zofia słuchała cierpliwie moich obaw. Potrzebujesz zabójczej sukienki, oświadczyła. Wszystko odpowiednie na takie wydarzenie było daleko poza moim budżetem. czterysta złotych za sukienkę, którą założę raz, wydawało się szaleństwem. Widząc moją rozpacz, Zofia zaproponowała rozwiązanie. Nadal mam tę granatową jedwabną suknię z wesela kuzynki. Idealnie ci będzie pasować z niewielkimi poprawkami. Wieczór przed wydarzeniem ćwiczyłam chodzenie w szpilkach po mieszkaniu. Oglądałam filmy na YouTube o etykiecie przy formalnych obiadach. Gdy Aleksander przyjechał po mnie, jego wyraz twarzy sprawił, że cały niepokój był tego wart. Wyglądasz absolutnie zapierająco, szepnął. Jazda zaprowadziła nas przez coraz bardziej zamożne dzielnice, aż skręciliśmy na prywatną drogę wysadzaną starymi dębami. Gdy dwór rodziny Kowalskich pojawił się w zasięgu wzroku, wyschnęło mi w ustach. To nie był tylko dom, ale pałac, który wyglądał, jakby należał do filmu kostiumowego. W głównym holu dworu, zapierająca dech kryształowa żyrandol, większy od mojego całego mieszkania, wisiał z sufitu pomalowanego w stylu renesansu. Elegancko ubrani goście przechadzali się, a personel dyskretnie serwował szampana na srebrnych tacach. Aleksandrze, kochanie, wysoka, elegancka kobieta w wieku około pięćdziesięciu lat podeszła do nas. To była jego matka, Ewa Kowalska. Gdy mnie przedstawił, podała mi rękę krótko i formalnie. Oczywiście Aleksander wspomniał o tobie, jaka śliczna sukienka. Tak interesujący wybór koloru na wiosenne wydarzenie. Siostra Aleksandra, Wiktoria, była zupełnie inna. Ciepło mnie przywitała.
Wreszcie poznam kobietę, która sprawiła, że mój brat przestał przyprowadzać te nieznośne towarzyskie kotki na rodzinne wydarzenia. Gdy przechodziłam przez tłum, stałam się świadoma oceniających spojrzeń. Pytania zaczęły się niewinnie. Czym się pani zajmuje? Zapytała starsza kobieta obwieszona diamentami. Pracuję w kawiarni w dzielnicy finansowej, kończąc jednocześnie studia z projektowania graficznego, odpowiedziałam szczerze. Jak urocze! Barista! Jak poznała pani Aleksandra? Za każdym razem, gdy wyjaśniałam nasze poznanie w kawiarni, obserwowałam subtelne zmiany w wyrazie twarzy, podniesione brwi, wymienione spojrzenia. W końcu zbliżyliśmy się do ojca Aleksandra. To mój ojciec, powiedział Aleksander cicho, wskazując na dystyngowanego mężczyznę. Maksymilian Kowalski był wysoki i imponujący, z siwobrązowymi włosami i niebieskimi oczami Aleksandra, choć jego nie miały jego ciepła. Aleksandrze, jego ojciec zwrócił się do syna, a jego wzrok szybko przeszukał mnie, zanim powrócił. Ojcze, chciałbym przedstawić Katarzynę Miller. Katarzyno, mój ojciec Maksymilian Kowalski. Wyciągnęłam rękę. To zaszczyt poznać pana, panie Kowalski. Ujął moją dłoń krótko, jego uścisk mocny do granic dyskomfortu. Istotnie. To wszystko. Żadnych uprzejmości, żadnego powitania, tylko jedno słowo, które jakimś sposobem zdołało przekazać zarówno odrzucenie, jak i dezaprobatę. Gdy wszedłem do jadalni, ogarnął mnie niepokój. Masywny mahoniowy stół rozciągnął się pod kolejną błyszczącą żyrandolą. Zostałam posadzona bezpośrednio naprzeciw Maksymiliana Kowalskiego, z Aleksandrem po prawej stronie. Gdy podano pierwszą potrawę, rozmowa przy stole skoncentrowała się na tematach, które wydawały się zaprojektowane tak, aby wykluczyć outsiderów. Portfele akcji, szkoły z internatem, domy wakacyjne w krajach, które widziałam tylko na mapach. Milczałam, koncentrując się na tym, aby nie popełnić żadnych towarzyskich błędów. Więc, panno Miller, głos Maksymiliana nagle przeciął rozmowę, zwracając się do mnie bezpośrednio po raz pierwszy. Aleksander mówi mi, że pracuje pani w kawiarni. Stół ucichł. Tak, proszę pana, kawiarnia królewska. Pomaga to opłacić moje wykształcenie. A co konkretnie pani studiuje? Jego ton sugerował, że wątpi w wartość czegokolwiek. Projektowanie graficzne. Skończę na wiosnę. Uniósł brew. Projektowanie graficzne, robienie plakatów i tym podobne. Właściwie ojcze, wtrącił się Aleksander. Katarzyna jest niezwykle utalentowana. Jej praca koncentruje się na tożsamości marki i rozwiązaniach marketingu cyfrowego. Maksymilian go zignorował. A gdzie pani mówiła, że pochodzi? Z małego miasta pod Krakowem, Nowy Sącz. Nigdy nie słyszałem. A czym zajmuje się pani ojciec?
Pytanie było miną, a z wyrazu Maksymiliana wynikało, że o tym wiedział. Mój ojciec odszedł, gdy byłam młoda. Mama wychowała mnie i moją siostrę sama. A czym się zajmuje pani matka? Teraz pracuje w sklepie. Wcześniej sprzątała domy i była kelnerką. Robiła wszystko, co było potrzebne, żeby nas utrzymać. Kilka miejsc dalej usłyszałam, jak Eleanor Kowalska mruczy z aprobatą. Silna kobieta. Usta Maksymiliana drgnęły w dół. Istotnie. Od pracy fizycznej do pracy fizycznej przez pokolenia. Fascynujące. Gdy kolacja przeciągnęła się przez wiele kolejnych potraw, Maksymilian kontynuował kierowanie w moją stronę celnych pytań. Czy poszła pani na uniwersytet zaraz po maturze, czy odkryła pani swoją ciekawość intelektualną później? To interesujący akcent. Czy to jest powszechne tam, skąd pani pochodzi? Czy była pani kiedyś w Europie? Nie? Szkoda. Podróżowanie to taka edukacja dla osób o ograniczonym wystawieniu na kulturę. Gdy podano danie główne, nerwy miałam już starte. Sięgnęłam po kieliszek wina, źle oceniając odległość w moim niepokoju i lekko go przewracając. Kilka kropli czerwonego wina prysnęło na nieskazitelny biały obrus. Tak mi przykro, sapnęłam, zawstydzona, gdy kelner podbiegł z czystą serwetką. Ostrożnie z tym, powiedział Maksymilian głośno. To wino kosztuje więcej niż pani prawdopodobnie zarabia w tydzień. Przy stole zapanowała nieprzyjemna cisza. Ojcze, to wystarczy. Twarz Aleksandra płonęła gniewem. Tylko stwierdzam fakty, synu. Nie ma potrzeby być nadwrażliwym. Jego wzrok przeszedł z powrotem na mnie, teraz całkowicie bezpośredni, porzucając wszelkie pozory grzeczności. Powiedz mi, panno Miller, czy ta sukienka jest z kolekcji tego sezonu? Nie przypominam sobie, żebym widział coś podobnego w garderobie mojej żony. Pytanie było tak jawnie zaprojektowane, aby zawstydzić, że kilku gości odwróciło wzrok z dyskomfortem. Należy do przyjaciółki. Była na tyle miła, że mi ją pożyczyła na dziś wieczór. Ach! Skinął głową Maksymilian, jego oczy błyszczały ze złośliwością. Pożyczona galeria, tak myślałem. Aleksander zaczął wstawać z miejsca. Ojcze, nie będę tu siedział, podczas gdy obrażasz moją gość. Maksymilian machnął lekceważąco ręką. Usiądź, Aleksandrze. Jeśli twoja przyjaciółka ma być częścią tego świata, powinna rozwinąć grubszą skórę. Moja skóra jest wystarczająco gruba, panie Kowalski, odpowiedziałam cicho. Musiała być, dorastając tak jak ja. Coś w mojej spokojnej odpowiedzi wydawało się go rozwścieczyć. Odstawił szklankę i pochylił się do przodu. Jego głos opadł do niebezpiecznego rejestru, który mimo wszystko niósł się po teraz cichej sali. Pozwól, że będę jasny, panno Miller. Mój syn może być tymczasowo rozbawiony schodzeniem na dno z tobą, ale nie myl się. Jesteś śmieciem z ulicy w pożyczonej sukni i nigdy nie będziesz należeć do tej rodziny ani tego świata. Dwudziesta trzecia Trzy pary oczu wbiły się we mnie. Ewa Kowalska wpatrywała się w swój talerz. Wiktoria miała otwarte usta ze szoku. Aleksander był w połowie drogi z krzesła. Wściekłość zniekształcała jego rysy. Krew zastygnęła mi w żyłach. W tym momencie wszystko zwolniło. Coś nieoczekiwanego wydarzyło się we mnie. Całe życie bycia niedocenianą, walczenia o wszystko, co miałam, udowadniania, że się mylą, podniosło się jak fala. Dziwny spokój mnie ogarnął. Wstałam powoli, wygładzając pożyczony niebieski jedwab mojej sukni. Sala pozostała zamrożona w szokującej ciszy. Wyraz Maksymiliana był zadowolony, wyraźnie oczekujący, że ucieknę z pokoju we łzach. Zamiast tego podniosłam szklankę z wodą i wzięłam mały, celowy łyk. Śmieci z ulicy, powtórzyłam słowa powoli. Mój głos był stały i wyraźny w cichej sali. Jakie interesujące słowa, panie Kowalski. Chcę panu podziękować, właściwie. Zmagałam się z dylematem moralnym przez miesiące, a pan właśnie sprawił, że moja decyzja stała się niezwykle łatwa. Zadowolony wyraz Maksymiliana lekko zafalował. O czym ty gadasz? Aleksander wierzy, że pracuje tylko w kawiarni. To częściowo prawda. Pracuję tam rano, ale przez ostatnie dwa lata pracuję też na pół etatu jako dziennikarz śledczy dla Gazety Stołecznej. Szmery przebiegły po stole. Twarz Maksymiliana pozostała niewzruszona, ale zauważyłam, jak białe stały się jego kostki wokół widelca. Sześć miesięcy temu, zanim poznałam pana syna, byłam częścią zespołu prowadzącego śledztwo w sprawie oszustw korporacyjnych w branży żeglugowej. Podczas tego śledztwa jedno nazwisko pojawiało się w naszych dokumentach. Pana nazwisko, panie Kowalski. Teraz kolor zszedł z twarzy Maksymiliana. Aleksander całkowicie zastygł. Nasze śledztwo odkryło dowody sugerujące, że Kowalski Industries systematycznie fałszowało raporty zgodności z przepisami ochrony środowiska dla swojej floty cargo. Znaleźliśmy dokumentację nielegalnego wysypywania odpadów w chronionych wodach, emisji węgla znacznie przekraczających raportowane poziomy i tego, co wydaje się być wyrafinowanym systemem łapówek dla urzędników inspekcyjnych w trzech krajach. Cisza w pokoju przerodziła się z szokowanej w oszołomioną. Gdy zdałam sobie sprawę, kim jest Aleksander, stanęłam przed dylematem etycznym. Natychmiast ujawniłam nasz związek mojemu redaktorowi i usunęłam się ze śledztwa. Nawet przekonałam gazetę, żeby opóźnić publikację, gdy szukaliśmy dodatkowych źródeł potwierdzających. Pochyliłam się lekko, moje oczy zablokowane z Maksymilianem. Zrobiłam to z szacunku dla Aleksandra, bo zakochałam się w nim. Nie chciałam, żeby potencjalne przestępstwa jego rodziny skaziły to, co mieliśmy. Aleksander odwrócił się do mnie. Jego wyraz to złożona mieszanka szoku, zdezorientowania i czegoś innego, czego nie mogłam dokładnie nazwać. Katarzyno, czy to prawda? Skinęłam krótko.
Przepraszam, że to przed tobą ukrywałam. Starałam się chronić zarówno ciebie, jak i integralność śledztwa. Odwracając się z powrotem do Maksymiliana, którego twarz teraz przybrała alarmujący czerwony kolor, kontynuowałam. Gazeta zgodziła się wstrzymać artykuł nie dlatego, że brakowało nam dowodów, ale dlatego, że prosiłam o więcej czasu, aby zapewnić absolutną dokładność. Chciałam być pewna, zanim potencjalnie zniszczę reputację firmy rodziny mojego chłopaka. Wyprostowałam ramiona. Ale właśnie wyjaśnił mi pan coś bardzo jasno, panie Kowalski. Widzi pan, nosiłam ze sobą zdjęcia pana spotykającego się z urzędnikami inspekcyjnymi na pana jachcie, dokumenty z pana podpisem autoryzujące fałszowanie raportów środowiskowych, nagrania pana zespołu wykonawczego omawiającego, jak ukryć usuwanie toksycznych odpadów przed regulatorami. Gdzieś w dole stołu rozbiła się szklanka. Maksymilian odsunął krzesło i był w połowie stania. To niedorzeczne. Stawiasz dzkie oskarżenia bez podstaw. Właściwie pozwę ciebie i twoją tabloidową gazetkę za zniesławienie. Uśmiechnęłam się spokojnie. Proszę spróbować. Prawnicy Gazety Stołecznej sprawdzili każdy dokument, każde zdjęcie, każde nagranie. Sięgnęłam po telefon w mojej małej torebce. Więc chciałabym podziękować panu za usunięcie wszelkich wątpliwości co do tego, co powinnam zrobić dalej. Napisałam szybką wiadomość, kontynuując mówienie. To była wiadomość do mojego redaktora informująca go, że formalnie wycofuję mój sprzeciw wobec publikacji. Gazeta Stołeczna opublikuje nasze śledztwo w jutrzejszym wydaniu i online o północy dziś. Myślę, że nagłówek wspomina konkretnie pana nazwisko. Pokój wybuchnął chaosem. Maksymilian rzucił się naprzód, jego twarz wykrzywiona wściekłością. Ty mała nic. Czy masz pojęcie, z kim masz do czynienia? Zniszczę cię. Aleksander wstał i wszedł między nas. To wystarczy, ojcze. Nie będziesz tak do niej mówił. Gdy wychodziłam z pałacu z podniesioną głową, zastanawiałam się, czy właśnie zniszczyłam pierwszą prawdziwą miłość, jaką kiedykolwiek poznałam. Ale w obronie prawdy znalazłam coś równie cennego, własną wartość i siłę, która nigdy nie mogła zostać mi odebrana żadnymi słowami, bez względu na to, jak okrutne. Następnego ranka nagłówek Gazety Stołecznej brzmiał: Ujawniono oszustwa środowiskowe i korupcję Kowalski Industries. Historia opisywała lata systematycznych naruszeń środowiskowych, fałszowanych raportów i łapówek dla urzędników. Do wieczora akcje firmy spadły o dwadzieścia procent. E P A i Ministerstwo Sprawiedliwości ogłosiły wstępne śledztwa.
Trzy dni po publikacji artykułu, wciąż bez słowa od Aleksandra, wróciłam do pracy w kawiarni. Około jedenastej drzwi się otworzyły i wszedł sam Maksymilian Kowalski. Wyglądał na nic jak imponującą postać z przyjęcia. Panie Kowalski, co mogę dla pana zrobić? Słowo na osobności. Poprowadziłam Maksymiliana do stolika w rogu, z dala od innych klientów. Przyszedł mnie pan osobiście grozić? Nie doceniłem panią. Większość ludzi to robi. To jednocześnie mój ciężar i moja przewaga. Moi prawnicy radzą mi, że pani reportaż jest faktycznie dokładny, jeśli selektywnie przedstawiony, powiedział sztywno. Czy to przyznanie się do winy? Jego szczęka się naprężyła. To jest uznanie pani dokładności. Czy naprawdę przyszedł pan tutaj, żeby pochwalić mój dziennikarski warsztat, panie Kowalski? Przyszedłem zapytać, co by było potrzebne, żeby pani odpuściła, powiedział wprost. Pieniądze, stanowisko gdzieś, proszę podać swoją cenę. Wpatrywałam się w niego z niedowierzaniem. Wciąż pan nie rozumie. To nigdy nie było o pieniądze czy awans. Chodziło o wykonywanie mojej pracy, o prawdę. Tego wieczoru, gdy przygotowywałam kolację w mojej małej kuchni, ktoś zapukał do drzwi. Gdy otworzyłam, stał tam Aleksander, nieogolony i wyczerpany. Cześć, powiedział po prostu. Cześć, szepnęłam, moje serce przyspieszało. Gdy usiedliśmy na kanapie, zachowując ostrożną odległość między nami, zapytałam, gdzie byłeś przez ostatnie trzy dni? Głównie w hotelu, spotkania z prawnikami firmy, rozmowy z dziadkiem o przyszłości firmy. Spojrzał na mnie bezpośrednio i myślenie o nas. I do jakiego wniosku doszedłeś? Że zakochałem się w kobiecie, która jest odważniejsza i bardziej zasadowa niż jej oddawałem, sięgnął po moją dłoń. Że jestem zły, że mi nie zaufałaś z prawdą, ale rozumiem dlaczego. Tak mi przykro, Aleksandrze. I przepraszam, że nie wystąpiłem przeciwko ojcu wcześniej, że musiałaś znosić jego okrucieństwo, zanim zobaczyłem go wyraźnie. Ścisnął moją dłoń. Nie wiem, co się stanie z nami, Katarzyno. Kocham cię, to się nie zmieniło. Ale jest dużo bólu i złamanego zaufania z obu stron. Rozumiem, powiedziałam, walcząc ze łzami. Nie, nie rozumiesz, powiedział delikatnie. Nie kończę tego. Mówię, że musimy odbudować powoli, z całkowitą szczerością między nami. W końcu przysunął się bliżej, biorąc obie moje dłonie w swoje. Jeśli jesteś gotowa spróbować.
Jestem gotowa, szepnęłam. Więcej niż gotowa. Tej nocy rozmawialiśmy do świtu, obnażając nasze lęki, nasze nadzieje, nasze rany. To był pierwszy krok na długiej i trudnej drodze z powrotem do siebie nawzajem. Czasami ludzie, którzy próbują nas złamać, w końcu dają nam naszą największą siłę. Jeśli ta historia do Was przemówiła, polubcie, zasubskrybujcie Historie z Życia i podzielcie się nią z kimś, kto może potrzebować przypomnienia o swojej własnej wartości.